Cześć, z tej strony Deka. Udało mi się zdobyć klucz do wersji beta, czyli już tej prawie finalnej wersji, która zostanie wypuszczona przez firmę InnoGames. A dokładnie tutaj mamy grę Rising Generals. Jest to gra darmowa, na razie w języku angielskim, ale pewnie będzie w języku również polskim. Na początku tutaj jesteśmy na jednej takiej dużej mapie. Tutaj ta niebieska kropka to jesteśmy my. Są wojenne grupy, czyli które rywalizujące przeciwko sobie. Możemy sobie przybliżyć. Wyglądamy tutaj, te niebieskie trzy kropki to jesteśmy my. Czerwone to są pozostali gracze, a szare są do podbicia. Tak wygląda baza z bliska. Jest jedna główna. Można podbijać tutaj pozostałe placówki. Ja już mam dwie podbite. Jeśli chodzi tutaj o opcje, to mamy kwaterę główną, zbliżenie do kwatery głównej, do tej tutaj naszej bazy, raporty z bitew, również ekonomiczne raporty, ileśmy jednostek stracili, ile przeciwnik stracił, takie punkty tutaj supermajsy, które się zdobywa, zaraz wytłumaczę później, do czego one służą. Komponenty, czy są jakieś zdobyte, komponenty są tutaj te zapasy takie, no i oczywiście zrajdowane, złupione fundusze. Jeśli chodzi o raporty misji, czyli wiadomo, wiadomości, misje, na początku jest sporo tych misji, głównie samouczka. Za każdą misję oczywiście otrzymuje się nagrody. Ja tutaj mam, żeby zrobić 4 jednostki. Inventory shop. Jest to zakup dodatkowych części, paczków, które umożliwiają zwiększenie tutaj produkcji, polepszenia statystyk i tak dalej, i tak dalej. Można je kupić za walutę niestety, ale premium i tego jest naprawdę tutaj sporo. Do zwiększenia, do zmniejszenia czasu oczekiwania na kolejny budynek na przykład można kupić. Tego jest naprawdę dużo. Zwiększenia statystyk tutaj jednostek wojennych. Następnie jest profil, nasze osiągnięcia, ilość wiosek, ranking ogólny, główny, na którym jesteśmy.
To są, że tak powiem, choćby klany, czyli te wojenne grupy rywalizujące przeciwko sobie. Możemy do któregoś oczywiście dojść, poszukać innego. Produkcję tu mamy taką ogólną, możemy produkować, już jeśli chodzi o produkcję, to możemy produkować tak, komponenty i paliwo. Komponenty, jeśli chodzi tutaj o ustawienie, to ustawienie, że na razie maksymalnie mogę jedną godzinę, na jedną godzinę ustawić. Po prostu jest to przyblokowane przez poziom tutaj tej supremacji. Jeśli ten poziom mi rośnie do góry, to mogę wtedy na więcej minut ustawić tutaj produkcję. A tak to niestety, ale nie mogę ustawić na więcej. Tylko powiedzmy ustawimy dla przykładu na 3 minuty. Od razu mi się ukazały tutaj moje bazy, moje placówki. Po prostu sobie kliknę po jednym. Od razu otrzymałem surowce i włączył mi się cooldown, czyli po prostu muszę odczekać te swoje, nim będę mógł następnym razem wziąć i zrobić kolejną produkcję. Zużywają się tutaj punkty. Za każdy ruch jeden punkt ucieka. Te punkty cały czas rosną same automatycznie, 20 na godzinę. Po prostu ileś tutaj tych ruchów mogę zrobić. Koszt ruchów to jest wszystko, to jest ulepszanie budynków, ruch tutaj jednostek, jak również właśnie zbieranie produkcji. Kolejną rzeczą jest paliwo. Paliwo samo nie rośnie, tak samo tutaj te komponenty też same nie rosną. Trzeba niestety, ale wszystko cały czas brać i klikać. Nie ma możliwości, żeby to samo tutaj przychodziło. Trzeba po prostu każdym razem zbierać to. No i paliwo jest potrzebne nam do tej ruchu naszych wojsk. To ustawimy również 3 minuty. Zbierzemy sobie paliwo. Niestety punkty uciekają. Jeśli chodzi o kolejną opcję, to jest lista moich miast. Możemy od razu nacisnąć produkcję. Oczywiście później tę opcję wezmę i opiszę. Kolejną tutaj rzeczą jest osiągnięcia. Troszkę ściszę tą muzykę. Osady zostawimy.
Następną rzeczą tutaj jest atak wojsk. Ja tu mam na przykład 27 jednostek. Żeby móc zaatakować kogoś tutaj obok, musimy nacisnąć na daną placówkę. Army Action. Zaznaczamy wioskę. Nie możemy ich jeszcze podbić, ponieważ brakuje mi paliwa. Jest za mało, żeby wysłać inżyniera do podbicia. No i brakuje mi tych Supremacy Points. Maksymalnie mogę mieć 3 miasta czy placówki. Nie mogę mieć więcej, dopóki nie pobędę tutaj następnego poziomu. Żeby był kolejny poziom, muszę zdobyć 60. Jeśli chodzi o atak, możemy po prostu złupić, ustawiać tutaj ręcznie, ewentualnie automatycznie wszystko na maksa. Naciskamy Continue. Tutaj ulepszenia, które się kupuje niestety za diamenty. Nie dajemy żadnego przedmiotu. Atak wygląda mniej więcej w taki sposób. Niestety nie mogę tutaj ruszać jednostkami, to jest automatycznie wszystko. No udało się zwycięstwo. Mogłem wyłączyć również od razu tą bitwę, ale tego nie zrobiłem. Jeśli chodzi o raport, bezpośrednio dostałem raport z tej bitwy. Złupiliśmy tutaj komponenty, pieniądze, no i 3 punkty do supremacji otrzymałem za ten atak. Zniszczyliśmy 5 jednostek, samiśmy stracili 4. Tak wyglądają mniej więcej ataki. Podbija się tutaj te możliwe placówki za pomocą tutaj właśnie tych engineerów. Kolejną rzeczą, jeśli chodzi o samą tutaj rozbudowę, to w kwaterze głównej możemy również bezpośrednio sobie zebrać powiedzmy na 15 minut tych komponentów. Ewentualnie możemy ulepszyć budynek, wtedy będziemy więcej zbierać. Po ulepszeniu on automatycznie zaraz tutaj jest cały ulepszony. Musimy tylko przeczekać na następne możliwe ulepszenie. Nim ten czas oczywiście się skończy, to wtedy dopiero będzie można ulepszać. Z budynki w kwaterze głównej mamy ich więcej, bo mamy faktory, czyli do budowania tutaj tych komponentów. Paliwo oczywiście do zbierania tutaj. Żeby móc z tymi jednostkami wszystkimi jeździć, no to potrzebne jest paliwo. Bez tego nie będziemy w stanie po prostu poruszać się wojskami. Kolejne są baraki. W barakach jest wszystko. Są jednostki tutaj, takie jeepki.
Czołgi, helikoptery, takie działa, no i oczywiście lotnictwo. Po ulepszeniu danych tutaj możemy po prostu więcej produkować danych tutaj jednostek. Jest po prostu zwiększona liczba produkcyjna. Żeby to było, to odblokowały się kolejne jednostki, to musimy również, badania są wymagane i baraki na piątym levelu. Jeśli chodzi o badania, to tutaj mamy badania. Możemy po prostu, na razie nie możemy, bo musimy przeczekać poprzednie ulepszenie, ale tak to się ulepsza, koszty tutaj i wtedy jest dodatkowe te jednostki. Jest tego troszkę tutaj jest już w tej becie. Także tak to mniej więcej tutaj wygląda. Jest dużo tych jednostek. Są dość ciekawe. Każde jednostki mają tam na coś, powiedzmy, są dobre. No te ogólnie mają na żółto. Te mają dwa plusy na przykład na czołgi, minusy mają na wozy tutaj i na helikoptery mają dwa minusy. A plusy są po prostu, to jest demolisher, dobry na przeciwko czołgom. Każde jednostki są na coś tam, powiedzmy, dobre. Kolejną rzeczą jest finanse centrum. Za swoje jednostki, niestety za wszystkie jednostki płacimy tutaj co godzinę, ale mając sobie rozbudowane finanse center, 111 mi przychodzi już na plusie. Nie muszę po prostu się martwić tutaj o kasę. Ewentualnie jak będę mieć więcej jednostek, no to wtedy będzie mniej tej kasy. Kolejną opcją jest moja struktura, czyli po prostu tutaj tych inżynierów możemy mieć dwóch. Po ulepszeniu możemy po prostu zwiększyć. Oczywiście dostajemy również punkty supremacji. Kolejną rzeczą są oficerowie, którzy również tam zwiększają różnego rodzaju statystyki. Następnie to już pokazywałem, to są badania. I tu ostatnią opcją są szpiegowie. Jeśli chodzi o szpiegów, to wysyłamy ich po prostu na miasto, send spy, i raport wygląda w taki sposób, czyli po prostu jaki jest level danego tutaj budynku. Mniej więcej tak to wygląda. Jeśli chodzi tutaj o pozostałe placówki, to główna struktura wygląda inaczej. Jest taki tutaj obrazek, czyli główne są budynki, czyli co? Tutaj te supply, te komponenty, paliwo i oczywiście baraki do produkcji tej jednostek. No i główna baza, która mi zwiększa po ulepszeniu obronę i fortyfikację. Jeśli chodzi o ulepszenia, to mi się zwiększa oprócz tutaj produkcji, to jeszcze mi się zwiększa pojemność tutaj maksymalna paliwa. No i jeszcze pieniądze i produkcja. Tak mniej więcej wygląda sama rozbudowa. Tak wyglądają te ataki, jak pokazałem. Żeby zrobić atak, no trzeba nacisnąć pierw na główną bazę, później akcję, no i wtedy dopiero możemy coś tutaj ruszyć, coś zaatakować. Jeśli nie mamy paliwa, to niestety, ale wyślemy mniej tych jednostek. Jest tutaj ile konsumujemy paliwa przy jednym ataku, 348. Możemy jeszcze jednego tu zaatakować bez przedmiotu. Tak jak mówię, niestety to jest sama animacja, nic tu nie można zrobić, możemy to momentalnie wyłączyć. Kolejny raport, dostajemy również kolejne punkty supremacji, komponenty i pozostałe informacje o straconych jednostkach, o zniszczonych jednostkach. Tak mniej więcej wygląda nowa gra InnoGames. Jeśli chodzi o moją opinię, to mi się ona średnio podoba. Może ktoś znajdzie tutaj więcej chęci do gry, bardziej mu się spodoba. Tu mamy jeszcze opcje, są takie cztery pokazane na zielono, że możemy zebrać te komponenty, paliwo, wybudować coś w barakach, no i ulepszyć jakiś budynek. To są właśnie te zielone-czerwone, to znaczy, że tam trzeba jeszcze czekać, że jest cooldown. To wszystko. Tak wygląda mniej więcej gra. Rozbudowa, finanse, atak. Także, no i oczywiście koszty tutaj tych punktów, o których już mówiłem. Opcje również. Także to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, cześć.